Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj poprosiłem o wywiad, o kilka słów naszego mieszkańca, byłego mieszkańca w zasadzie, ale mieszkańca, w dalszym ciągu mieszkańca, człowieka, który tutaj się urodził, tutaj trenował, Przemka Wachę. Przemka Wachę, proszę Państwa, znamy wszyscy. Przemek jest olimpijczykiem, w tym momencie wyjeżdża na następną, już czwartą w swoim życiu olimpiadę do Rio, ale Przemek, zanim pojedziesz do tego Rio, mamy do ciebie taką wielką prośbę. To znaczy ja mam, a mieszkańcy na pewno się ze mną też zgodzą. Powiedz mi, jak to się zaczęło u ciebie z tym badmintonem? Kiedy to było?
No było to, gdy miałem osiem lat na W F-ie, tak jak, tak jak wszyscy, wszyscy, tak jak wszystkie młode dzieci, tak, dostawały, dostawały, nie nie dostawały piłki do kopania, tylko rakiety do badmintona, także, także w Głubczycach, Głubczyce miastem, miastem badmintona i, i tak to się zaczęło, po prostu na W F-ie.
Powiedz, który to nauczyciel dał ci tą po raz pierwszy rakietę i tą lotkę i mówił: Przemek, odbijaj.
To był pan Irek Laskowski i gdzieś tam, gdzieś tam mi się spodobało, tak, dostałem tą rakietę do ręki, lotkę i próbowałem, próbowałem gdzieś ją, gdzieś ją trafić, tak, no nie było oczywiście łatwo, no ale, ale, ale trafiam w nią do dzisiaj i, i z czego jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony.
A wymień jeszcze, jeżeli pamiętasz, swoich następnych trenerów. Pan Irek był twoim nauczycielem W F-u, a później już zapisałeś się do klubu. Jak to było w klubie? Kto, jak tam po kolei ci twoi trenerzy?
Pierwszą tak naprawdę moją trenerką to była pani Barbara Zimny, później następnie pan Karol Havel, wiem, przewijał się też pan Staszek, pan Staszek Rosko, pan Borek, pani Bożena Haracz. Także przez tą moją długą, długą karierę naprawdę tych trenerów było, było sporo. I, ale oczywiście wszystkim, wszystkim porówno serdecznie bardzo, bardzo dziękuję, bo, bo dzięki, dzięki, dzięki trenerom jestem, jestem tu, gdzie jestem i, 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 i mogę, mogę reprezentować na, nasz kraj na, na Igrzyskach Olimpijskich.
Przemek, zwycięstw na swoim koncie masz bardzo dużo. Powiedz mi, jakie zwycięstwo i jakie pierwsze zwycięstwo było takie, które utkwiło ci w pamięci i które pamiętasz do dzisiaj?
No przede wszystkim e, mój pierwszy medal na seniorskiej imprezie, złoty medal na, mistrz-, na Mistrzostwach Polski w Suwałkach w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, gdy miałem osiemnaście lat.
I, i na Mistrzostwach Europy Juniorów w Glasgow również w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zdobyłem mój brązowy, historyczny brązowy, brązowy medal w grze pojedynczej i srebrny medal w grze podwójnej, podwójnej z moim serdecznym kolegą, z, z Piotrkiem Żołądkiem z, ze Słupska. To były historyczne, historyczne medale, także naprawdę bardzo, bardzo byłem wtedy z tego dumny i, no i wspominam to do dziś, tak z uśmiechem na twarzy i, i, i naprawdę wspaniały.
A teraz zadam ci pytanie, żeby sprawdzić twoją pamięć. Powiedz mi, czy pamiętasz, ile razy byłeś mistrzem Polski?
No trudne pytanie, trudne pytanie, ale sumując wszystko i grę pojedynczą, i grę podwójną, no przede wszystkim grę pojedynczą to mm, trzynaście razy i gra podwójna szesna-, trzy razy, czyli razem szesnaście, ale, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, o tak. Tak myślę, około, myślę, że około, około szesnaście razy, boję się powiedzieć siedemnaście, ale szesnaście myślę, że, że tak, szesnaście tytułów.
Czyli nie, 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 jestem, nie jestem pewien, pewien do końca, bo było, było tego tyle. Przemku, pierwsza olimpiada. Rok, miejscowość czy państwo i jakie przeżycia?
No Grecja, Ateny dwa tysiące czwarty rok, wspaniałe, wspaniałe uczucie być olimpijczykiem, także gdzieś to ta moja ciężka, moja ciężka praca została wynagrodzona, choć wynik, wynik nie był taki, taki jakbym chciał, ale powiem, no przecież no, na swoje usprawiedliwienie powiem, że grałem z wicemistrzem świata, przeciwnie, z Wong Choong Hanem, z Malezyjczykiem, gdzie później udało mi się z nim wygrać, wygrać dwa razy w późniejszych latach, ale już nie był na takim topie jak, jak, jak w tym dwa tysiące czwartym roku.
Ale przeciwnicy też byli.
No, gdzieś tam, gdzieś tam ten niedosyt był, ale, ale później już, już w Pekinie było dużo, dużo lepiej.
Yy, olimpiada czwarta, Rio. Jak jesteś przygotowany?
No, zacznę może od tego, że jadę pierwszy raz na igrzyska w grze podwójnej, tak? Bo poprzednie, poprzednie Igrzyska Olimpijskie dwa tysiące cztery, osiem i dwa tysiące dwanaście byłem jako singlista w grze pojedynczej. Od czterech lat y, trenuję debla z moim partnerem deblowym Adamem, Adamem Cwaliną i, i walczy, walczyliśmy to igrzyska jak lwy. Naprawdę z, z,
Ja zaraz, ja zaraz się ciebie zapytam, jakbyście walczyli o te igrzyska, bo nie wszyscy z państwa wiedzą, niektórzy myślą, a wytypowany został przez nasz kraj i jedzie na olimpiadę. To tak nie jest, ale zanim powiesz mi, jak to się zdobywa te punkty, jak się jeździ po całym świecie, żeby te punkty zdobyć, bo to cię zapytam za chwileczkę, to może powiedz coś o swoim koledze, troszeczkę więcej, bo nazwisko Cwalina w Głubczycach jest też bardzo dobrze znane.
No, Adam był tutaj w, w, w S M S-ie, Szkoła Mistrzostwa Sportowego przez cztery lata, e, także też tutaj trenował e, e, z panią Bożeną, z trenerką, z Częstochowy, z Częstochowy.
No właśnie, dlatego. A w ogóle jest z miejscowości Częstochowy.
Także trenował też tutaj z trenerką, z, z trenerką Bożeną Haracz e, i, i, i no, ogromnie utalentowany zawodnik e, przez ostatnie, przez, e, przed igrzyskami w Londynie, te cztery lata do, do Igrzysk Olimpijskich w Londynie grał z Michałem Łogoszem.
Z wybitnym polskim, polskim badmintonistą. Także, także grali cztery lata na tym też najwyższym poziomie i byli na igrzyskach w Londynie. No niestety, jak każdy, każdy, każdy wie, niestety kontuzja Michała Łogosza, zerwanie Achillesa, ten, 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 ten wspaniały sen momentalnie przerwała, bo naprawdę chłopaki grali super i mieli szansę wyjść z grupy i awansować do, do ćwierćfinału na Igrzyskach Olimpijskich. No niestety sport, tak, no gdzieś tam no każdy z nas ma tam, ma tam gdzieś może, może nie zakodowane, ale, ale gdzieś tam może się z tym po prostu liczyć, tak, że ta kontuzja może przyjść w, w, w najmniej oczekiwanym momencie, tak jak przyszło Michała na igrzyskach, tak, niestety. No i Michał Łogosz niestety musiał zakończyć karierę swoją. Ja, ja po igrzyskach w Londynie też się zastanawiałem, czy, czy żeby już nie zakończyć, że już wystarczy tego grania, bo niestety...
Co ty będziesz robił, chłopie?
No niestety, niestety singiel to jest strasznie, strasznie, gra pojedyncza, strasznie ciężka i wyczerpująca, wyczerpująca. Kto próbował badmintona, a wiem, że tutaj w Głubczycach naprawdę dużo ludzi, mnóstwo ludzi gra w badmintona i, i tak, że, że, że ma pojęcie o tym sporcie i, i wie, że to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciężki, ciężki sport. Zaproponowali mi związek, prezes, czy zagram, czy zagram w debla z Adamem Cwaliną. I tak to się zaczęło. Pojechaliśmy na pierwszy swój turniej, to po prostu...
No i właśnie, teraz tutaj chwileczkę, bo ty się rozpędziłeś troszeczkę, ja też musiałem coś powiedzieć. Yy, Powiedziałem przed chwilą, że za chwilę cię zapytam o to, w jaki sposób się zdobywa punkty, gdzie trzeba być, yy, co trzeba wygrać, żeby się zakwalifikować na olimpiadę. Bo nie jest to tak właśnie, że jak niektórzy ludzie myślą, że został wytypowany i jedzie. Jak to, jak to wygląda? Powiedz.
No jakby tak było, to by było naprawdę bardzo dobrze. Nie, nie, jedzie generalnie szesnaście par, najlepszych szesnaście par z całego, z całego świata. Od pierwszego maja dwa tysiące piętnastego, od pierwszego maja dwa tysiące piętnastego roku do ostatniego dnia kwietnia dwa tysiące szesnastego, czyli dwana, okrągło dwanaście miesięcy. Gra się mnóstwo turniejów, liczy się najlepszych, najlepszych dziesięć, tak? Najlepszych dziesięć turniejów
Są to turnieje na terenie całego świata. Że tak powiem, tak <laughs> zabrzmiało na terenie, ale na całym świecie po prostu jeździcie na...
na całym świecie. Także generalnie ten sezon olimpijski jest bardzo wyczerpujący, bardzo długi. Generalnie hotel, samolot, hala, hotel, samolot, hala i, i, i niestety trzeba, trzeba czasami jechać tak jak my, Nigeria, Peru, São Paulo w Brazylii, czy nawet Tahiti. Naprawdę bardzo odległe, odległe, a zarazem piękne miejsca na, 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 na świecie.
Pięk, piękne, ale nie dla ciebie, bo mało czasu macie, żeby cokolwiek zobaczyć i zwiedzić.
No niestety, no niestety, no często ludzie mi się pytają, ale to masz fajnie, bo jedziesz, bo jedziesz sobie generalnie tak, tak jak na, na wakacje, pozwie... Nie, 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 niestety nie ma, nie ma, nie ma na to czasu. Czasami gramy do niedzieli w, w finale i, i w niedzielę wieczorem już mamy samolot powrotny i, i, i wtedy naprawdę nie ma, nie ma czasu. Gdzieś jak czasami się przegra, gdzieś w pierwszej, w drugiej rundzie, to niestety te, te jeden, dwa dni gdzieś tam człowiek, człowiek znajdzie czasu, żeby troszeczkę pozwiedzać, tak, bo, bo oczywiście...
No ale nie po to jedziecie, żeby przegrywać, tylko po to, żeby wygrywać. Zapytam ciebie o jeszcze jedną sprawę, bo teraz tak powiedziałeś, tu Peru, tu Ghana, tam gdzieś jeszcze inne państwa i tak dalej, tu Japonia, tam Chiny, ale no zapytam ciebie o to. No skąd ty bierzesz na to pieniądze?
No, dzięki, dzięki przede wszystkim Polski Związek Badmintona, który, który nas do końca, do końca z, wspierał i, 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 że tak powiem, z nas nie zrezygnował, bo różnie bywało w tym roku olimpijskim. Byliśmy naprawdę w bardzo ciężkiej sytuacji. Przeciwnicy robili punkty, my żeśmy gdzieś tam przez, przez ułamek sekundy, że tak powiem, się, żeśmy się zatrzymali i że związek nas nie wątpił. Przede wszystkim klub L K T, L K S Technik Głubczyce, który, który dużo nam pomagał. Pan Stanisław Galara z firmy Galmet. Naprawdę też bardzo, bardzo chciałbym podziękować, bo bez właśnie takich, takich ludzi jak pan Stanisław Galara z firmy Galmet, no nie moglibyśmy jeździć po tym całym świecie i zbierać punkty na, na, na różnych turniejach, bo byłoby to niemożliwe, bo no niestety w dzisiejszych czasach no, w, w pieniążki w sporcie są bardzo, bardzo ważne, bo te wszystkie turnieje są bardzo drogie, tak? Loty, przeloty, hotele, także to wszystko, to wszystko trzeba naprawdę mieć ogrom pieniędzy, a niestety badminton no nie jest, nie jest medialnym sportem, jest tym niszowym sportem niestety, co nas bardzo boli i, i, i ministerstwo tak jakby nie są tak bardzo przechylne i wiadomo, i sponsora, sponsora bardzo, nie ma telewizji, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma sponsorów, tak? I tak jak powiedziałem wcześniej, po prostu ten sport nie jest tak medialny jak, jak choćby już nie wspomnę o piłce czy, czy, czy siatkówce, ale na przykład piłka ręczna, czy, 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 czy tenis, tak, gdzie te pieniądze są po prostu ogromne.
Czy tenis? Przemku, nie chcę cię zatrzymywać, bo tam za drzwiami już czekają ludzie na ciebie, a my sobie tutaj tak gaworzymy, że tak powiem. Cóż ja mogę? No jedynie tyle, że pogratulować ci tego następnego sukcesu, tej następnej olimpiady. Obiecuję, że ja osobiście z moimi najbliższymi będziemy oglądać twoje walki i będziemy trzymać za ciebie kciuki. Myślę, że zresztą całe Głubczyce, a tutaj masz tych znajomych też mnóstwo, też będą cię dopingować. No i życzymy ci wszystkiego najlepszego i sukcesów i wracaj z medalem do nas.
No ja dziękować nie będę, ale na pewno to wszystko przyda się i, i prosiłbym bardzo o, o, o trzymanie kciuków i, i, i ostry doping. A, a ja mogę obiecać, że dam siebie wszystko i, i zostawię całe serce na, na, na boisku. Bardzo dziękuję.
Dziękuję zatem. Wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękuję.